Connect.
Wow!
O,
Ja. Jo! Ała! No i dobra, jednego losowego nam przybierze jazda.
To co, mamy iść pod B?
Dajcie pod B.
Hello guys.
Hello, Andre.
Hello.
Tu ich powyciszam.
B chcecie iść?
Let's go B.
Tak, ja fejuję, poczekaj.
Jest, sorry.
A, B
Mam to wszystko przekminione.
Are you faking?
Matius fejkuje A.
Idę under, zobacz.
My wchodzimy B, ale ty masz pakę!
A.
Short już tu. Yellow.
Spokojnie, tak ma być, paka, to jest specjalnie fake.
I wjeżdżajcie, wjeżdżajcie, zajmujcie to B. Świetnie.
Śpi.
Kurwa, no.
No mamy zajęte, dawaj.
Świetnie, no i trzymajcie teraz je, bardzo dobrze je trzymajcie.
Exit.
Plecy, plecy, apartament, wyskoczył! I tak to się robi. Fake z paką, on daje info mu, że mam pakę na rampie, a ma chuja w dupie.
Tak, tak.
One short, no.
Noż kurwa, ma 0 HP! Ej, to jest pojebane gówno, ma 0 HP!
Dużo mu dałeś. Ale kurwa spokoju zabrakło.
Nie był spokój, na pewno był spokój.
No, napierdalałeś jak z
Widzisz?
Nice.
kałasza z tego Glocka.
<sighs>
Ech.
Znaczy ja rozumiem, bo już myślałem, że go masz, kurwa, ale to tak swoją drogą, ile mu dałeś hitów?
Dostał w kurwę, no giera jest spierdolona, nie? O, pytasz jaka gierka, jak gierka?
No beta, kurwa.
Chujowo gierka. One more time, same tactic.
No chyba
Same tactic, kurwa!
I smoke top mid.
Dobra, już zjebałeś wszystko. Ostatni raz grasz ze mną. <laughs>
Drugi z mida.
One short, one short, pushing screen.
A, dobra, bo ja nie rozumiem zbyt.
A czego nie rozumiesz? Tu wszystko jest
Nie no, kurwa no!
czarno na białym.
Śpi.
No.
O co Bartoszowi chodzi?
Pięknie wyszło. Nie, fajnie jest, elegancko. Nie, kurwa wie.
Ja musimy powiedzieć, żebym szedł na B, czy coś takiego.
Same tak, dobra, rzeczywiście same tak, dobra, nieważne.
<laughs>
Dobra, let's go, Barry Papin. Bartosz, co to znaczy Berry Papin? Co to znaczy Berry Papin? Kurwa mać. Ale fajnie, że mam pierwszego kilka i buduję sobie pewność siebie na grze. Szkoda, że gramy znowu na bamburów.
Short chyba.
One short, one short.
Idę po
Ejsik.
Ejsik.
Może? Bo nie widzę tego. On musiał bez skrócić ten ostatni.
Tak. Może być wszędzie. Ten, kto go znajdzie, może wygrać.
Albo to A.
Jest kurwa w kuchni, ale mnie wyskraszył. Masz tu go na Ace'a.
O kurwa, się przestraszyłem.
Gdzie jest?
Ja pierdolę!
Ja pierdolę, no!
Ja pierdolę.
Ja pierdolę, banda jebanych nieudaczników, kurwa!
Oh my god, guys.
Co my robimy, no?
What the fuck, go?
Dobra, ostatnia gierka na dzisiaj, kończę streamowanie w tym miesiącu, essa. Kurwa, w jednej linii się ustawiliście. Się nadstawiła, kurwa, krowa na zad do dupcenia.
No cóż.
4 vs 1, ale wstyd. Ścieka gówno, zasrał na ścianę, ścieka jebie w całym mieszkaniu. Dobra, kupuję snajperę, kupuję snajperę. Nie, rzeczywiście, granie tych meczy.
To ja drugi raz tą grę.
4K za mało.
Ja to wczoraj dostałem.
Bartek, słuchaj. Nie no, Bartek może być na swojej profilówce, to jest możliwe. Ciekawe, gdzie jedziesz, Bartek, na tej profilówce?
<laughs>
<laughs> To...
Na grzybi!
Nie, byku, mordzia.
Szpil. Ale lagi to.
Ej, no na ławce, kurwa, siedzi.
Śmieciu jebany!
Get off from the, kurwa, ten ławka.
Kurwa lagi.
Kurwa, pod drewnem kondonie. Mi się już mówiłem się.
Jaja. A, ty też masz.
Don't go, don't worry, don't worry, come,
Kuchni był jeden na pewno.
A myślisz, ja nie wiem, ja łory zawsze.
come, come.
Ławka! Dostał!
Dostał!
Dawaj, dawaj!
Kurwa, nie było spokoju! Ale dostał przecież, kurwa, ta gra jest zjebana!
Nie słyszę.
A myślę, że za mną był przeciwnik, a to był mój ziomal. A nie, był za mną przeciwnik, miałem rację!
Short, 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 short.
Cicho, bo nic nie słyszę.
Nice!
Take up, take up, take up.
AWP!
Gdzie? Under ci musi przeżyć.
A Andrzej, can you drop me?
Masz kupić, Heimer?
No oczywiście.
What, AWP?
Proszę.
Nie, chyba nie masz, chyba ci nie stać.
Here, here, yeah.
Oh my god, sorry.
O kurwa, nie mam. No dobra, zagram z Deagle'a.
To ci oddam ci.
Nie, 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 nie.
Dead one. Seven low. One is window.
Short, probably, short one. Oh, one side A, one the default A.
One side I.
Kurwa, okno, zaraz coś rozjebie.
Nice. One short.
Gdzie jest ostatni?
Nie jest wiadome.
Everywhere, może być everywhere.
A, no i było masło.
Yeah, porozdawał trzy.
Jakiego cię potrzebujemy?
Uff, tak, no czasami jest tak, czasami jest tak, no to jest cały czas przygotowanie, cały czas wersja beta, no ja, moim zdaniem moje kule lecą tam, gdzie trzeba, nie?
Yellow, can you drop? One okay.
Oj, czyste okno, okno jest czyste.
Czysto, dziwne. Resp.
Ścina mi to gówno jebane.
Ej, raszuję, raszuję. Jest u nas albo under, albo na telewizorze.
Kurwa, przepraszam.
Ła! Łapta tam, kurwy. O kurwa, za daleko. Ej, musimy bombę podłożyć.
Bomba jest na respie.
Jest na respie, na rampie, ma dostał przez głowę. Ta, jest na rampie, ja nie podejdę, mam snajperkę, jest chuj do dupy.
Patrzę coś ram.
No nie, jakieś śmiecie trzy w respie, trzech! Dobra, inny się jeszcze.
Śpi ramp.
Jeszcze jeden.
Nice!
To jak kurwa, trzech było czy nie trzech?
Jeszcze na może jeden na respie.
Nie, byli trzech, są trzy ciała.
Go mid, Bartosz, fast, fast, jesteś dobry, jazda.
Ta, idę.
Wypierdol mu kurwa trampka na łeb.
Nie było, czysto.
O, ale dał.
Mefedron przesyła 10 zł.
O kurwa! Nie wiem, gdzie jest Pago.
Lecę.
Fucking Matius22.
Na drewnie był.
Dziękuję serdecznie, wariacie.
Okno.
Ale przeciwników nie ma, coś.
Nie, no on kondoni na respie. 1 na 4 drugie?
On nie za beczką tu był.
Śpi.
On tu był za beczką, go nie trafiłem. Przebiegł mi.
Kurwa, ogniowej CT, ale co to za... A ja smołka rzuciłem zamiast flesza górą, lol.
Ticket, ticket.
Patrzcie, pokażę takie fajne smoki.
Window clear.
Nie no, kurwiłem się proszę.
Short.
Patrz, idziesz sobie tędy. Tędy.
Szakal na polowaniu!
Tędy, szakal idzie. Patrz, szakal se przychodzi. I se wjeżdżasz.
Ninja jeden. Tylko na...
Wow! Okno, okno!
Kurwa, okno, ale dostał chyba w piętę, jebany.
Jungle jest.
Na serwerze nie strzeliłeś.
Ale dostał, to on zginął chyba ode mnie.
To jest z dżungli?
Tak. Tam ktoś zginął w tej dżungli, nie?
Nie.
Nie, ja myślałem.
Nie, to jest Stimpy.
Ja pierdolę.
Wow.
Coś tak czułem, coś zawsze myśli.
Nice try, nice.
No, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Yeah.
Wszystko było obliczone.
Mam super respa i teraz go na pewno zdejmę.
Pago, chcesz AW?
Tego, co przebiega. Nie mogę tego spierdolić, teraz dla was. Przeskoczył mi, jeszcze flesza dostałem na mordę. I tam jerda.
Nie wiem, czy pod drewnem jest, nie?
Nie no, tu są... Idę po
Jo, zjebałem! Ja pierdolę. Upokorzenie.
Ticket, ticket, ticket.
Jungle short.
Jungle, jungle, short, jungle, jungle, short, jungle.
Kurwa, strzelają ze scoutów.
Nie trafiłem, ja pierdolę.
Short one, short one, short one, pushing, pushing short one.
Kurwa,
Ja, okno i konektor, jestem gównem.
Jeden jest na A. A, CT jest.
Go, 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 go.
Gala. Mhm.
CT las.
No. Co dzisiaj ludzie grają? Może jakaś nowa giereczka wyszła, w którą wszyscy teraz maksują fest.
Że co, jakaś giereczka wyszła?
No patrzę właśnie. Ale nie ma nic ciekawego.
To ja to słucham, w CS trzeba grać, nie wiem co. Wracają chyba.
Gdzie?
No.
Dwóch powychylało. Konek i okno.
4 AWP mają, kurwa.
Wow!
Wykrakają, że wracają.
Co to ma być? To ma być otwarty świat? Gwiezdne Wojny? Wyglądałoby jak taka swobodna latanie statkiem, wysiadaniem z niego i eksplorowaniem map, robieniem questów. No wygląda zajebiście. Ale ja już wiele razy słyszałem o otwartym świecie w Gwiezdnych Wojnach i...
Aha.
Roleplay w Star Warsach.
Jest,
O Boże, to było piękne, ale...
okno tego kuchnia jednego.
Nie no, rozjebie się, zabijałem.
No dobra, ugrałem kilka rundek, będziemy wtedy mieć co robić, nie?
To nawet lepiej.
Ale jak zobaczyłem, wiesz, 2014, to wiesz.
A bo chodzi jakaś gra ciekawa jeszcze w tym roku?
No właśnie, kurde, nie wiem.
Może zrobimy jakąś swoją grę, kurwa.
No właśnie, może widzowie macie coś, bo czasem wychodzą takie gierki, wiesz, nie są takie zwane te AAA mega tytuły, nie są, wiesz, one przechodzą przez echa czasem. No i właśnie ludzie pomijają je, czasem może być fajny tytuł, no ja nie wiem, nigdy nie grałem w Fallouta na przykład. Pokemony, nowa karcianka to już wyszła. Jebać. Czy go trafi, czy go trafi.
Nie spodziewa się tego. O kurwa.
Kurwa. A patrz.
O!
Chciałem go w chuja zrobić.
Nie no, skąd on z tymi AWP-ami? Starfield, Cyberpunk DLC, Spider-Man, Forza. A, już był.
Warto mieć tą kropkę w celowniku, myślicie, że ona pomoże mi?
Aj.
Mam pakę, więc podłożę sobie na takiego zwanego fejka. Wyróbcie zamieszanie.
Under jest, jeden, under macie.
Let's go B, hard B, możecie wbić mocno, mocno B.
Under cały czas.
A ja się zajmę resztą.
A, dobra.
Dobrze.
Z B zabiłem. Cały czas w underze jest.
I na respie.
Under.
Under leży, no.
Jeden na B będzie.
Ej, jak czekał, czekał cały czas, dziwne.
Ej, co za...
Na tikecie jest.
No. A paka jest?
Ticket. To jest pojebane gówno. Na A.
Gdzie on był ostatni?
Na ticket.
Nice! Dobra robota, Bartosz. Bartosz sobie gra normalne, zwykłe giereczki. Pago w jakichś FPL-ach. Zobacz, gdzie jest Bartosz, gdzie jest Pago. Bartosz 12 fragów, czoło stawki.
Ale czy Bartosz ma prażynki? A ja mam kurwa prażynki paprykowe, no.
<laughs> Bartosz się może tylko oblizać tym, po tych mrażenkach.
No.
Skoczył. Konektor.
Prażynki to jest dobra sprawa, jak ci wkurwia CS.
Oj tak, tak pogryźć tą dobrą prażynę.
Bo zeżrysz i masz wyjebane, że cię biją.
Ticket.
Jeden B,
Na tickecie. Ticket jeden. I B. Nie ticket B.
Lost city, lost city, lost city.
See you right. Dobra, coś tam pograliśmy, ale... Dziękuję, Bartosz, za gierkę. Dziękuję, później mecz nikt nie będzie mógł tego... A. Aha, myślę, że koniec meczu, a to jest zmiana.
Dobra.
<laughs> No tak łatwo było.
<laughs>
I play B. Dobra. Dobra, idziemy. I go B.
Ja myślę, czemu nie mogę wyjść, nie? No taka szany zero oporu. No, trzeba ich dojechać do zera, no. Patrzcie, co się dzieje. Mocny palak odbija się od tego rożku idealnie, w tempo.
Smoke me.
I na łuku sobie idziesz.
Dead.
Jest informacja, nam idzie.
Jeden z mida.
Don't block me.
B push, B push, B push, B.
Flash jeszcze mi. I B coś.
Zabił mnie za tych boksów na midzie. Ostatni.
To nie ten z Syrycą?
Mam bombę i przejąłem system.
On na Aras, lol.
Może zrobię tak, że gdzieś podsadzę cię, na przykład się schowam.
Ja site'a nie było.
Co o tym myślisz?
Dawaj.
Guys, bomb drop on B.
We know, we know. But we got big minds. And bigger balls. Zeskocz mi na głowę teraz. O kurwa, myślę, że tu jest. I chodź za mną. Cały czas. Na kosie. Zobaczysz, co mu zrobimy na łbie.
Słuchajcie.
Głowa. Wszystko jest w naszej głowie, widzowie. I cały czas chodź za mną, nie strzelaj do niego, jak go zobaczysz. Jest koło kara, jest koło kara, nie strzelaj do niego.
Side plant.
<laughs> Brój. <laughs>
No to.
<laughs> Dobra, już nie wiedziałem, bo by daleko poszedł, były problemy.
Nice To koleżanka do mnie napisała, jak się gra z Paris.
Upolował szakal.
Ale mogłem, no mogłem już to zrobić? Ale mogliśmy no jeszcze to pokminić.
Kosę do
No, różne, ale speniałem. Lepiej mądrze.
Ale więc mówię, broń od razu, ciekawe co bym sobie pomyślał, kurwa.
Tak, już od razu zaczął broić, nie?
Was? Coś my
Ale bym zwariował łeb.
My słyszałem, kurwa, że broi? Nie, no niemożliwe, wydawało mi się.
Jak się gra z Parisem? Fajnie. Ja się dobrze bawię, póki co.
Smoka, beta.
To jest mid jeden.
Rampa śpi jeden.
No, Bartosz solidny zawodnik.
Jeden był ramp. Jeszcze flash idzie z rampy.
O ta kurwa, zdążył, rampa.
Rampa.
Nice team.
Na.
Dobrze gramy, jazda, dobrze, elegancko. Bartosz w ogóle prowadzi furę, zobaczcie, Bartosz tutaj, jego ikonka.
Masz pago M.
On furę prowadzi i gra jedną ręką. To jest kurwa agent. To jest jakiś wysłannik specnazu. <laughs> Dobry wariat. I w ogóle na deathmatchu go poznaliśmy.
Ramp.
Fuck, mider.
Ej, wow.
O Boże, dobrze, Jezus Maria. W życiu takiego skoku adrenaliny nie miałem. Z tym miderem. Przez chwilę nie mój mózg miał takiego laga, że nie wiedziałem, co powiedziałem. Uwielbiam tą platformę. Ona mi... No, inna by mi tego nie dała, serio, inna by mi tego nie dała. Kocham cię, fioletowy szczurku.
Top mid jest. Top mid.
Serio, przez chwilę miałem takie ciarki, myślę, co ty powiedziałeś, Filip?
<laughs> Skąd to ci się wzięło w głowie w ogóle?
Tak. Mider.
Z RP chyba.
Oj tak. Po prostu lemoniada. Od tym barka. Dobrze.
Ty, mi skliknąłem pompę i zapomniałem, że można sprzedawać w tym cesie.
O, właśnie, to ja też o tym zapomniałem. Kurwa, trzeba tutaj uzbierać pieniądze, widzowie.
O kurwa, gorąco. Short jest jeden.
A clear, A clear, ramp clear.
Kurde, trafić się. Dwóch mam, jeden był under. I under był.
Spokój, spokój, Matius. Ach, uciekł ci tylko.
To ja nie mogę zabić. Potrzebuję motywacji.
B, B, B. Apartament B.
Nie, nie, nie.
Ok, okno.
Nie?
Oknie, oknie jest.
Nie, w oknie go masz ostatni. A paka była koledze.
Where bomb?
Szakal na mózg na wojnie.
Kurwa mać.
Kuchnia, kuchnia.
Pewnie się na mnie patrzy i się mnie śmieje. Ciekawe, gdzie jest.
Kuchnia no.
Kuchnia chyba.
Albo ławka.
Nie.
Ale raczej...
Ała!
O ten kurwik.
O.
Cały czas pewnie za mną był, cały czas. Dostał, dostał tam. Za boksem.
Under, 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 under.
Powiem wam, że mnie biją.
Może rzeczywiście mam pompę.
No to w głowę nie dostał.
Fuck, no, wymieniliśmy się.
Dobra, trzeba coś zabić.
A, pałac.
Ciekawe, że on nie ginie.
Wow. Dopiero początek wielkiej bitwy. Wyskoczył, zanim biegnie przeciwnik, ale nie jest na tyle odważny, żeby podejść nawet do Pago, który ma 54 HP i Digla w swojej łapie. Dobry flash, odbić się od ławki, skok, jumping. Nieźle, dał, może pójść taką cynkę przeciwnikowi.
O kurwa. Usłyszał. Mocni, mocni przeciwnicy, ale walczą.
Usłyszał. Patrz mi pochylnie cały czas.
Nie wszedł smoke na schody.
Pałac.
Mam rampę, patrz pałac.
O, flash, dwóch, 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 nic nie widzę.
Fuck, zeskoczył mi z pałacu. Na dole jest.
Matius, mam snajperkę.
Yeah! Dobrze, 14 runda.
Oddaję.
Okej, kolejna snajpera. Może mi się udać kogoś zdjąć na rampie. Rampa clear. Flashnij mi da. Flashnij mi da teraz.
Ja już skróciłem, nie ma.
A, okej. Patrzę ci jeszcze.
Piwnia może być zaraz.
Dobra, patrzę, mam piwnicę.
Nie, no on kondoni na zakręcie, na respie tam na daleko. Ale sobie prażynki zjadł jeszcze.
Wcinaj, nie marzysz?
Szybko poszła ta paka, w dwie rundy chyba.
Rampy. A psach jeszcze jednego mam.
I...
Uderzyłem w myszkę.
Jednego od konektora.
Wow!
Był na midzie nawet.
Patrz, robisz takiego flesza. Takiego, on jest trochę dziwny, ten fleszyk. Nice.
A, łączy już spierdolił.
No.
Na mleku chyba.
Da radę jakiś podpis pod profilem, czy co?
No, staram się, nie obiecuję, bo też tak wstydzę się podpisywać te profile. Nie, nigdy tego nie robiłem.
Jakie promile?
<laughs>
Promile? Rampa. Rampa. Rampa jest.
Mam pakę na midzie.
Śpi.
Może under, czy coś być. O!
Nie no, zobacz, co ja dostaję, ty. Rampa jeden. Patrz, patrz, patrz.
Co jest?
Śpi.
<laughs>
Jeszcze jeden?
No nie wiem, co to...
Ja w apsach chyba widziałem znak zapytania, ale nie jestem pewny.
Znak zapytania.
Bartosz już poluje, kurwa. A psach nie ma.
No mam nadzieję, że się uda wygrać ten mecz.
Na psach nie ma. Paka jest na midzie.
Naprawdę może być wszędzie. Może na respie AFK. O, jest! Na respie! Znaczy na A, na BSA, przepraszam.
To on z rampy wyszedł albo z
Już na
Z rampy wyszedł, no. Nie.
Don't time for plant. Wait, wait. Don't pick.
Run, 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 kurwa! Ja pierdolę! Ja miałem 3
Ja pierdolę.
Lec.
HP! Ja miałem 3 HP, nice!
GG, panowie. Cię na zagrę.
GG, GG Bartosz, gdzie na zagiereczkę i widzimy się na trasie. Podpiszemy tam
Widzieliśmy na trasie.
Tak, widzimy się na trasie.
profilek, może ten, ej, Pago wygląda jak Japczan. Jesteś ty czy Japczan?
No, kilka kilogramów więcej wtedy było na wadze.
Ale to był mecz, nie zapomnę go nigdy. Coś niesamowitego.